A już teraz obiecana prognoza pogody. Ksenia Chlebicka ponownie z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jedna z ostatnich zimowych prognoz pogody. Chyba tak mogę powiedzieć.
Właśnie tak już obiecałam Państwu, że sprawdzimy, czy w tym dniu, gdy zmieniają nam się pory roku, możemy liczyć na taką faktycznie typowo wiosenną aurę.
Jak najbardziej, ale ja muszę powiedzieć, że oczywiście mamy różną tą klasyfikację pór roku. Chyba jednak przyzwyczajeni jesteśmy, że pierwszy dzień wiosny to jest 21 marca, czyli jednak jutro, w piątek. Jak to kusi wszystkich uczniów. Ja już nawet nie chcę się nad tym zastanawiać. Dzisiaj będzie pięknie, będzie słonecznie, jutro będzie pięknie, słonecznie i minimalnie cieplej. Także i astronomiczna i kalendarzowa wiosna, naprawdę pierwsze jej dni jak najbardziej będą nas po prostu rozpieszczać. I cieszę się, że tutaj nasi dziennikarze, nasi edytorzy przygotowali obrazki w końcu nie tylko ze stoków, chociaż i takie też się pojawiają, ale też obrazki z wybrzeża. Będziemy podziwiać wybrzeże. Ja już się nie mogę doczekać czerwca, lipca, kiedy w wydarzeniach 24 pojawi się nasza wakacyjna prognoza pogody i tam temperatura wody w morzach, w jeziorach. No, to jest coś, na co czekamy, ale spokojnie, jeszcze dzisiaj zaprezentuję Państwu prognozę dla narciarzy. Wow, Świnoujście. Piękny, piękny, spektakularny wschód słońca. Chciałoby się tam być, chociaż ogólnie dzisiaj wiatr będzie naprawdę słaby w całym kraju, ale mimo wszystko na wybrzeżu w tym momencie prędkość wiatru tak na poziomie 15 km na godzinę. No, oczywiście nie jest to prędkość niebezpieczna, czy nawet utrudniająca spacery, ale miejmy tego świadomość, bo poranek choć spektakularny, ze wschodem słońca czy bez, bezchmurny, to jednak wszędzie zimny. Sprawdźmy już stan zachmurzenia dzisiaj nad Polską, ale oczywiście to ten jeden z moich ulubionych dni, kiedy chmur po prostu nie ma, bo aura typowo wyżowa, ale nawiążę. Za chwileczkę pokażę Państwu temperaturę w najcieplejszym momencie dnia. I w najcieplejszym momencie dnia to wygląda absolutnie fantastycznie. 15 stopni w Szczecinie, 14 w Poznaniu, no 9 w Kołobrzegu, tu najchłodniej, ale oczywiście teraz poza Kołobrzegiem, to warto podkreślić, wszędzie temperatura ujemna, najczęściej -3, -4, ale w Kielcach nawet -7 stopni, więc będziemy się rozbierać po południu, zwłaszcza jak usiądziemy na ławce na słońcu. Może ktoś ma taras, balkon. No ja zachęcam, żeby już kawę, herbatę, bo jeszcze nie całe śniadanie. Na to jest za zimno. W ogóle śniadanie czy na jakiś lunch, obiad, to jeszcze nie, ale kawę można spokojnie pić. Bezchmurne niebo właściwie we wszystkich regionach, w Warszawie do 13 stopni, podobnie jak w Krakowie, Lublin, Rzeszów, Zakopane 11. No to sprawdźmy Kurorty i tu minimalny wzrost pokrywy śnieżnej, bo nie od zera, ale od 1 centymetra. Natomiast Szczawnica 70 centymetrów, Ustrzyki 60, no ale dziś kurorty bezchmurne, owszem, ale też bardzo ciepłe. Pogoda dopisuje na Dolnym Śląsku, na ziemi lubuskiej, Karpacz do 75 centymetrów. Tylko na Kasprowym Wierchu poczujemy chłód, bo wszystkie kurorty ciepłe, podobnie jak w Czechach, to również bezchmurne niebo, ale w Szpindlerowym Młynie nawet 140 centymetrów śniegu. Słowacja wyjątkowo pogodna. Sprawdźmy Austrię, bo to jest moment, kiedy jeszcze wyjeżdżamy. Tu również można jeździć we Włoszech, choć w Sestreire więcej chmur. A ja przypominam o aplikacji Pogoda Interia.